Czy warto czekać na wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w sprawie frankowiczów, a dokładnie wynagrodzenia za bezumowne korzystanie z kapitału? To pytanie zadaje sobie wiele osób, które zastanawiają się, czy warto złożyć pozew przeciwko bankowi, czy też poczekać na decyzję unijnego organu, która najprawdopodobniej zapadnie wiosną lub latem 2023 roku. Wyrok ten będzie miał wpływ na sposób rozliczenia się stron w sytuacji, gdy umowa zostanie unieważniona w drodze postępowania sądowego. Może finalnie rozwiać wszystkie wątpliwości i pozbawić banki straszaka, jaki obecnie wykorzystują na frankowiczów, czyli grożenia pozwem za bezumowne korzystanie z kapitału. Zdaniem ekspertów najbardziej prawdopodobny jest właśnie ten scenariusz, wynika to z treści dyrektywy 93/13 EWG oraz wcześniejszych orzeczeń TSUE. Prawnicy zauważają, że wyrok na korzyść banków stanowiłby zaprzeczenie dotychczasowych stanowisk TSUE i przekreśliłby sens unijnej dyrektywy. Już 16 lutego opinię w tej sprawie wygłosi rzecznik Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Jeśli będzie ona korzystna dla frankowiczów, to wyrok TSUE, który zapadnie w połowie tego roku, będzie prawie na pewno również korzystny dla frankowiczów. Jest to stała praktyka TSUE, że wyroki są zbieżne z opiniami rzecznika. Warto podkreślić, że polskie sądy nie mają wątpliwości co do tej kwestii. Nie czekają na decyzję TSUE, tylko masowo oddalają prawomocnie roszczenia banków o bezumowne korzystanie z kapitału. Zapadło już wiele takich prawomocnych wyroków, na rynku za to nie pojawiła się ani jedna informacja o tym, aby takie roszczenie banku zostało uznane choćby nieprawomocnie. Rozważając te argumenty, można dojść do wniosku, że zdecydowanie nie warto zwlekać z decyzją o pozwie, ponieważ po wyroku do sądów ruszą dziesiątki tysięcy frankowiczów z intencją zakwestionowania swoich umów, co może doprowadzić do nadmiernego obciążenia krajowych sądów oraz doświadczonych w sprawach frankowych prawników, których wbrew pozorom nie ma zbyt wielu. Niezależnie od wyniku wyroku TSUE, warto zdawać sobie sprawę z faktu, że proces sądowy może potrwać wiele miesięcy lub nawet kilka lat. Samo skompletowanie dokumentacji do pozwu może zająć w niektórych wypadkach 2 lub nawet 3 miesiące. Warto jednak zdobyć się na cierpliwość i wysiłek, bo od banków można odzyskać bardzo duże kwoty powiększone o odsetki za oczekiwanie. Dlatego, jeśli planuje się pozwanie banku, należy jak najszybciej skontaktować się z doświadczonym pełnomocnikiem prawnym, który pomagał już innym frankowiczom i posiada wiedzę na temat skomplikowanej problematyki związanej z kredytami indeksowanymi do franka szwajcarskiego. Na naszym kanale w innych materiałach znajdziesz wiele przydatnych informacji, czym się kierować wybierając kancelarię frankową.
Podsumowując, wszystko wskazuje na to, że wyrok TSUE będzie korzystny dla frankowiczów. Wyrok może wprawdzie wpłynąć w korzystny sposób na sytuację frankowiczów, ale nie zmienia to faktu, że każdy przypadek wymaga indywidualnej analizy i podejścia. Dlatego warto skorzystać z pomocy specjalisty i dokładnie przeanalizować swoją sytuację finansową przed podjęciem jakiejkolwiek decyzji. Nie należy jednak zwlekać z pierwszym krokiem, gdyż dobre kancelarie mogą być mocno obciążone zleceniami w połowie tego roku.